Dzisiejsza przesyłeczka ulotek z firmy Drukomat. Proszę bardzo. Ulotki. Każda jedna złożona w taki sposób. Krawędzie poniszczone, papier
E, Ty coś zamawiasz.
połamany.
A to?
Świetnie.
Bo ulotki przyjechały, słuchaj, mam źle zbigowane.
Kolejne pudełeczko. O, tak to teraz wygląda.
Połamana w ogóle z boku i krzywa.
O, fajnie. I każda jedna ma rozjazd
Ostatni chyba miesiąc temu.
ze dwa milimetry. Zawsze myślałem, że ulotki najpierw się biguje, a potem się ulotki docina. Jednak w drukomacie mają inną opinię na ten temat. Świeżo po reklamacji trzech książek będziemy reklamować ulotki, bo nie potrafią ich zrobić. Bardzo trudna rzecz musi to być. Ulotki w formacie D L łamane. Brawo. Brawo, Drukomat. Każda sztuka, żeby nie było wątpliwości.
Przyglądam się. Niebo a ziemia.
Dzień dobry.